Witam wszystkich na kolejnej wycieczce szlakiem dawnej linii kolejowej. Dzisiaj jestem na stacji Turza Wielka, na linii kolejowej z Warszawy do Gdańska. I dzisiaj będziemy podążać linią z Turzy Wielkiej do Samborowa. Linia ta została rozebrana w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku, przynajmniej w większości, ponieważ na przykład pierwszy odcinek, czyli odcinek do Uzdowa, został rozebrany całkiem niedawno, jakieś dwadzieścia lat temu mniej więcej. Linia do Samborowa odchodziła w prawą stronę od linii do Gdańska i właśnie w tym kierunku będziemy teraz dążać. To jest właśnie to, ten kierunek na Gdańsk, który w tej chwili pokazuję. No i pierwszy wiadukt na trasie, na takim dość wysokim nasypie, takiej polnej drodze. W prawo kierunek Turza, w lewo Samborowo. Tam jeszcze widoczna jest linia do Gdańska. I następny wiadukt zaraz za Turzą, na bardzo, bardzo wysokim nasypie. W lewo kierunek Turza, w prawo Samborowo. To wygląda. Tu jest ten wiadukt z drugiej strony. Na razie idę wzdłuż nasypu, to jest kierunek Turza, to jest kierunek Samborowo. I kawałek dalej, w tym samym wysokim nasypie, taki oto mostek. W prawo Turza, w lewo Samborowo. Dalej idę wzdłuż nasypu, czyli w tym kierunku. Teraz torowisko weszło w taki wykop z resztkami podsypki. To jest kierunek Turza, to jest kierunek Samborowo. I teraz jestem na terenie dawnego dworca w Uzdowie. Niestety od Turzy Wielkiej trzeba iść cały czas torowiskiem. Jeśli się choć trochę zboczy z torowiska, można się pogubić, tak jak mi się zdarzyło na terenie kopalni. Natomiast tutaj jest dworzec w Uzdowie, widok od strony torowiska. Tak wygląda w tej chwili. Tak wygląda w tej chwili równia stacyjna w Uzdowie. To jest dworzec. I tu idziemy dalej, to jest kierunek Samborowo. I zaraz za miejscowością Uzdowo e, taki wiadukt w bardzo wysokim nasypie. W prawo kierunek Turza, w lewo kierunek Samborowo. Tu pokazuję ten nasyp obok. I tu też się zaczyna bardzo, bardzo monotonny odcinek tej linii kolejowej. Cały czas po prawej stronie drogi Działdowo-Dąbrówno. No, będziemy szli oczywiście asfaltem, ponieważ tak będzie najwygodniej.
I miejsce, gdzie dawne torowisko przechodziło na drugą stronę e, drogi e, Działdowo-Dąbrówno e, i e, na prawą stronę drogi do Brzeźna Mazurskiego. E, to jest właśnie tamta druga, którą pokazuję. E, natomiast to jest kierunek na Turzę. No niewiele tu niestety widać. Wszystko jest zarośnięte. Stąd przychodziła, tak jak mówię, z Turzy. I w dalszym ciągu idziemy asfaltem, tyle tylko, że już w kierunku taką boczną drogą na Brzeźno Mazurskie. W dalszym ciągu idę szosą, to jest kierunek Turza Wielka. I tutaj była dawniej stacja Brzeźno Mazurskie. Akurat oddziela mnie od niej dość głęboki rów, więc nie będę się tam przepychał i z tego co widzę, pozostał po niej tylko peron. Tu wam pokazuję resztki stacji Brzeźno Mazurskie. Idziemy dalej asfaltem, kierunek Samborowo. I miejscowość Brzeźno Mazurskie. Na torowisko wchodzi tutaj taka dość wygodna ścieżka. Już to jest kierunek Turza. To jest ta droga asfaltowa, którą przyszliśmy. I tędy będziemy teraz szli. Tym razem monotonnie, taką bardzo szeroką, wygodną ścieżką poprowadzoną po dawnym torowisku. To jest kierunek Samborowo. Tak wygląda okolica. Kierunek Turza. Po bardzo długim, prostym odcinku taki oto wiadukt w środku lasu. Pokazuję go niestety tylko z góry, ponieważ nie bardzo jest jak tam zejść. Jest tak wszystko zarośnięte, jest bardzo wysoki nasyp. To jest kierunek Turza. To jest kierunek Samborowo. Tam już widać następny wiadukt. I wiadukt już przed samym Dąbrównem, kierunek Samborowo. Tak wygląda wiadukt z góry. Kierunek Turza. Kierunek Samborowo. I kolejny wiadukt przed Dąbrównem, kierunek Samborowo i kierunek Turza.
I skrzyżowanie w poziomie torów z szosą Dąbrówno-Działdowo, to jest kierunek Turza i kierunek Dąbrówno i Samborowo. I kolejny wiadukt już w samym Dąbrównie, to jest kierunek Samborowo, kierunek Turza. No i kolejny wiadukt zaraz koło plaży w Dąbrównie, w lewą stronę Turza, w prawą Samborowo. Pokazuję jeszcze widok nasypu w tym miejscu na moście, to jest kierunek Turza, widok na jezioro, tu jest most i kierunek Samborowo. Idziemy w kierunku stacji już dawnej w Dąbrównie i pokazuję Wam most na rzece Wel. W lewo Samborowo, w prawo Turza. Przed samą stacją w Dąbrównie kolejny wiadukt pod drogą Dąbrówno-Działdowo, to jest kierunek na stację i kierunek Turza Wielka. Jesteśmy już na terenie stacji. Tutaj zachowana wieża wodna w Dąbrównie. Widok na dawny dworzec w Dąbrównie od strony podjazdu. I dawna stacja Dąbrówno, widok od strony torów. W tej chwili tu jest wszystko zabudowane już. Tam są budynki stacyjne, tutaj prawdopodobnie budynek mieszkalny. I tutaj kończymy naszą wycieczkę szlakiem dawnej linii kolejowej Turza Wielka Samborowo. Drugą część tej linii, czyli z Turzy do Dąbrówna. No i zapraszam Was na następną wycieczkę zapomnianą linią kolejową.